I cię zabije.
To nie musicie go od razu zabijać.
Ale jak ok bije, to zawsze umierają.
To nie bij. Wystarczy, jak kogoś opierdoli.
Talar? No tak. Kto inny mógłby uczyć trolle przeklinać.
Geralt? No, kopela!
Kto to?
Spokojnie, Og, to mój stary znajomy.
Idzie stąd, bo wpadnie do zupy.
Jestem okropnie żylasty.
Prawda, prawda! Tylko na niego popatrzcie. Sama skóra i kości. No, panowie, na mnie już czas. Wy tu sobie poćwiczcie, czego was nauczyłem, a ja się będę zbierał.
Nigdzie nie idzie. Siada na dupie. Buty robi.
Widzę, że się zaprzyjaźniliście, ale Talar musi pójść ze mną.
Nigdzie nie idzie. Buty szyje.
Jest mi potrzebny.
Potrzebny tutaj. Ty masz buty. Og nie ma. Rog nie ma. I pok nie ma. Zrobi buty, to pójdzie.
Nie mam czasu na pertraktację z trollami. Odsuń się, Talar.
Rog! Tu przyjdź! Pomóż!
Kurwa, ale bajzel, zabierajmy się stąd. Tak po prawdzie to nie musiałeś ich zabijać.
Chciałeś ich wziąć na uczniów?
O kurwa, nawet mi nie mów. Chyba bym się pochlastał z takimi matołami. Ale matoły czy nie, byli sympatyczni.
Nie miałem czasu na ceregiele.
Hmm?
Ładny masz dom w Białym Sadzie, tylko zapomniałeś posprzątać przed wyjazdem.
Kurwa, myślałem, że zatarłem wszystkie ślady. Jak znalazłeś tę metę?
Przez przypadek, w postaci patelni, masz twój monokl. Pęknięty, ale może jeszcze się przyda. Nie widzieliśmy się kopę lat. Co u ciebie?
Nilfgaard rozpieprzył wywiad w Temerii w jedną noc. Ledwo uszedłem z życiem. Chlałem ze smutku, aż wątroba powiedziała dość.
I co teraz?
Praca u podstaw. Kręcę się po okolicy, słucham, pytam, werbuję nowych agentów.
Jak żyjesz?
Jak stonka. Siedzę cicho, nie rzucam się w oczy i wpierdalam kartofle.
Bywaj.
Ja kurwa jestem, a nie bywam.
Rozpogadza się.
Jeszcze raz dzięki, Geralt. Stąd już dam radę sam. Przekażę Dijkstrze i Roche'owi, jak pięknie zajebałeś trole. Na mój gust zesrają się z wrażenia.
To co teraz zrobisz?
No jak to co? Wracam do Novigradu i razem z Dijkstrą i Roche'em wdrażamy w życie nasz genialny plan.
Jakieś szczegóły?
Stary, wybacz, ale nie mogę. Wiesz, kurwa, gdyby to zależało tylko ode mnie, wszystko bym ci wyśpiewał. Jak komuś ufać, to tylko tobie. Ale nie działam sam, więc nie mogę sam decydować. I trzymam gębę na kłódkę.
Jasne, rozumiem. W Wyzimie udawałeś lichwiarza. A jak zostałeś szewcem?
Wybrałem sobie najmniej podejrzane zajęcie. Lichwiarstwo to nie była dobra przykrywka. W ten zawód jest wpisane wkurwianie ludzi, a ja nie potrzebowałem ściągać na siebie uwagi. Myślałem jeszcze, czy by nie zostać karczmarzem. Wiesz, z jednej strony poznajesz dużo ludzi, a każdy ci wypable coś ciekawego. Ale z drugiej strony jesteś jak kundel przy budzie, ciągle uwiązany w jednym miejscu.
A szewc jeździ praktycznie wszędzie.
Żebyś wiedział, zorganizowałem sobie nawet taki fikuśny, obwoźny kramik.
Piękny.
No, kurwa, wiadomo. Mówię ci, to był strzał w dziesiątkę. Zbiłem na tej wojnie małą fortunę. Żołnierze chodzą bez przerwy. A wiesz, co się dzieje, jak im chuj strzeli buty? Nogi im krwawią i ropieją. Każdy żołdak majątek wyda, żeby tylko mieć wygodne kamasze.
Bywaj i powodzenia.
Oj, przyda się. Radowid to szczwana bestia, ale damy jej radę. Nadstawiaj uszu, niedługo o jego śmierci będzie trąbiła cała północ.
Oby przy okazji nie trąbiła o nabiciu na pal tych, którzy go zabili.
Hehehe, bez obaw, potrafimy o siebie zadbać. Bywaj, Geralt.
Jedź, Putka!
Strasznie wysokie to cło.
Ktoś mi zabrał lag.
Nie ja je ustalam, tylko król. Dobrze ci radzę. Ja blisko komiesza.
Ale.
Oćkać mnie chcecie!
Gdzie rezie? Fach w ręku macie, co wam dzisiaj głodować nie da.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Ileż bym dała za słoiczek gramarii.
Cholera, znowu się zgubiłem.
Nie trzeba ci czego, mistrzu?
Kto jest kapitanem tego statku?
Stoi przed tobą. No, co się tak gapisz? Zgadza się. Tak, baba jest kapitanem. No co, zdziwiony?
Muszę się dostać na Skellige.
Nie na tym statku.
Dobrze zapłacę.
Wyspiarze żyją z morskich grabieży. Nie mam zamiaru ryzykować.
Pływałaś tam kiedykolwiek?
Słuchaj, wyspiarze atakują wszystkich. Jeśli kogoś nienawidzą, jak Nilfgaardczyków, to atakują ich częściej, ale tak naprawdę nie ma dużej różnicy. Kiedyś chcieli sprawdzić, wyobraź sobie, czy mam jaja, jak przystało na kapitana. Po tamtej bijatyce wystarczy mi Skellige do końca życia.
A gdzie? U mnie we wsi tylko konie z osłem mogli się tylko.
Siebie marynarz.
Ludzie dbali, żeby krew czysta wyszła.
Do pierwszego pożytku.
Ejże, jak
Nie znajdziesz w Novigradzie monstrów ni potworów, gdyż płonie tu wieczny ogień.
Znowu to samo. Kiedy nowy towar będzie?
Mój tatuś bardzo nie lubi elfów. Jesteś elfem?
Dość mam tej roboty.
Pokład ma lśnić jak srebra na cesarskim stole.
Kapitan? Nie wiem, gdzie jest kapitan. Pewnie gdzieś chleje, jak zawsze. Kolejny dzień w piździec.
Jupi!
Dzisiaj też się nie mieści.
Nie przypłyną? Kurwa, prędzej wieczny ogień zgaśnie niż nie prysz się tak, nie przestrasz.
Oho,
Trochę się go boję. Mogę zostać wiedźminką, proszę.
Nic nie boli tak jak życie.
No proszę, kolejny dziwot. Tylko ten rum i rum. Gorzały bym się napił.
Mówili, że wyspy prowadzą wojnę z czarnymi. Gówno prawda.
Cud, że w ogóle wróciliście.
Nie wszyscy.
Cholerni piraci.
Jesteś kapitanem tej łajby?
A co?
Muszę się dostać na Skellige.
To najlepiej wpław. Wyspiarze jednakowo biją i czarnych, i nas. Nikt tam teraz nie pływa.
Bzdura. Z klanami można się dogadać. I ktoś na pewno już to zrobił.
No, <laughs> chyba ten obłąkany sukinsyn Wolverstone z Atropos. Złodziej, kłamca i sodomita. On mógł się dogadać z dzikusami.
Gdzie go znajdę?
Jeśli nie w świniarni, to w Złotym Jesiotrze. Spytaj o flachę, każdy ci go wskaże.
Ty jesteś Wolverstone? Kapitan Atropos?
Czekaj, czy ja jestem Atropos, kapitan statku Wolverstone? Nic nie wiem, psia krew.
Muszę się dostać na Skellige.
Moja Atropos płynie na Ard Skellig. Wiozę zboże, ale cicho sza. Masz pieniądze?
Trzymaj. Tyle wystarczy?
Worek ciężki jak bycze jaja. To co, gotowyś do drogi?
Nie wiem, czy ty jesteś gotowy. Ledwo stoisz, człowieku.
Zapamiętaj sobie jedno. Kapitan Wolverstone nigdy nie pływa na trzeźwo. Morze w jedną stronę, Wolverstone w drugą. I bujanie się znosi. To co, gotowyś do drogi?
Ruszajmy.
<laughs> I jeszcze tylko strzemiennego za pomyślność. I za zdrowie mojej Atropos. No, to jedziemy.
Nie gadaj, tylko walcz.
Sztorm nadchodzi! Refować żagle!
Precz, bo zabiję.
Nie boję się śmierci.
Zawsze okradasz zwłoki wyrzucone przez morze?
Zabrać trupowi to nie kradzież. Ja jestem człowiek z wysp. Nie orzę i nie sieję. Moje żniwo wyrzucają na brzeg fale. Płynąłeś na Atropos?
Tak. Myślałem, że kapitan ma z wami jakiś układ.
Z którymi nami? Może i dogadał się z Lugosem, ale z Crachem się nie układał. Choć jak widać powinien. Niedobrze jest wpływać obcym statkom na te wody. A ty? Czego szukasz na Skellige, he?
Umówiłem się na Ard Skellig z czarodziejką Yennefer z Vengerbergu.
W Kaer Trolde u Cracha gości jakaś czarownica. Może to ta twoja, umówiona.
Czyżbym słyszał niechęć w głosie?
Dobrześ słyszał. Ponoć owinęła sobie Cracha wokół palca. Wszystkich rozstawia po kątach i strasznie jest przy tym wredna, a jak to wiedźma.
Jak wygląda ta czarodziejka?
Ubrana na czarno i biało, żeby nie cyce, to pomyślałbyś, że morze wyrzuciło na brzeg orkę. Zresztą wielu widzi, że to baba i tak chętnie by ją do morza wypchnęli.
Yennefer dużo zyskuje przy bliższym poznaniu.
Nie wątpię. <laughs> Wiesz, jak trafić do Kaer Trolde?
Jakoś trafię.
Kieruj się na północ, a przed mostem skręć na zachód, ku zatoce. Dziś Jarla znajdziesz w porcie. Twoja czarodziejka pewnie też tam będzie.
Dzięki. Do zobaczenia.
Jedź, Płotka! Rusz się!
Blady jesteś.
Coś dla córki? Może srebrne kolczyki z kontynentu?
Też wczoraj
Jak moja reszta zechce czegoś z kontynentu, to na rajd popłynę.
Wszystko pierwszej świeżości.
Pokaż lepiej, co masz naszego.
Witaj, chcesz coś kupić?
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Hejże, rzuć no okiem tutaj.
Słuchaj, jednego ładnie z pewno. Nacięli mu kałdun, flaki wyciągnęli i kazali wokół drzewa łazić, aż się skończy.
Naprzód!
Flaki znaczy się.
Dobre sobie. Dalej!
Oddajmy cześć Branowi z klanu Tuirseach. Niechaj echo poniesie dźwięki między klifami.
Zamknięte. Otworzymy z początkiem uczty pożegnalnej króla Brana.
Spokój! Na mój znak dąć wrogi!
Tylko mi tu nikogo nie zaczepiaj. Przygód szukasz?
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napotoczył.
Tylko mi tu nikogo nie zaczepiaj. Zamknięte. Otworzymy z początkiem uczty pożegnalnej króla Brana.
Moja mała Norgun ma
Gardło chyba nie świeże.
A ja nie wiem, co jej dać.
Może jakiś ładny topór?
Zamknięte. Otworzymy z początkiem uczty pożegnalnej króla Brana.
Tempo, tempo!
Ja bym się ucieszył.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba zgarnąć.
Podejdź bliżej, nieznajomy.
Słyszeliście, że morskie diabły zabiły Dagura?
Siekierą i śpiesz się, bo jak nie zdążymy, to Krak nas pochowa razem z Branem.
Jedna to
Trzeba by z nimi
Przecież